Ej, Patrycja, gdzie my jedziemy? To nasz tata przed właśnie nami? Siedzimy w środku w aucie.
Nie wiem, gdzie my jedziemy.
Jest 6 rano? Czy 6 w nocy? Nie, to jest 6 wieczorem.
Wieczorem to jest.
Co ja gadam, jak rano? Wieczorem, przecież jest ciemno. <laughs> Ej, dokąd my dojechaliśmy?
Ej, wjeżdżamy do jakiegoś garażu chyba.
Z tatą jesteśmy, okej, przyjechaliśmy, ale jest ciemno mega. Jakie są cienie. Przyjechaliśmy z tatą do domu o 6 wieczorem. Okej, i też tata jest normalny. O, tata wygląda jak jakiś nubek. Tu jest Patrycja, <laughs> cześć Patty.
Siemka, ej, ty masz połowę cienia na twarzy.
<laughs> Ale jest mega, mega ciemno, jest bardzo ciemno. Przyjechaliśmy, zaparkowaliśmy w garażu i idziemy dalej. Otwieramy drzwi. Wow, ale tu syf, ile tu jest <laughs> śmieci.
<gasps> Jaki bałagan!
Musimy posprzątać dom. Tata kazał nam posprzątać, oczyścić dom ze śmieci. No to zbieramy te śmieci, czyścimy chatę.
No dobrze.
A widzowie, wy możecie pozbierać łapeczki w górę. Pamiętajcie, kliknijcie łapeczkę. Ja zbieram śmieci, a wy łapeczkę. <laughs> Dawajcie wszyscy razem, kto mnie słyszy, to kliknijcie łapeczkę teraz. Niedługo będzie moja kamerka i nowa piosenka. Więc o, tata przyszedł. Tata se siadł i ogląda telewizor.
No właśnie, on sobie siedzi, a my musimy sprzątać.
<laughs> Tata se siedzi, a my musimy tutaj zawalać śmieciami jeszcze.
Co to teraz?
A tutaj musimy... Czy to jest refill? Mogę to kliknąć? Do czego to? A nie, musimy do czegoś mieć. Dobra, idziemy dalej. Gdzie są śmieci? Musimy wszystkie wynieść. One gdzieś tutaj mogą być u góry.
Pewnie w innych pomieszczeniach są. Ej, to jest zablokowane.
Chodźmy sobie, tu jest zamknięte, tu jest zamknięte, dobra. Okej, no to chodźmy do góry, zobaczyć, czy u góry są śmieci, bo tutaj też mogą być. Są nawet kamery, są śmieci i tu są dwie kamery.
Są śmieci!
Wow, te kamery pewnie nagrywają nas. O, kolejne śmieci, ale te śmieci są wszędzie, na dole, u góry, pozbierajmy je.
O ja cię, tutaj też są.
Czyścimy właśnie. No to okej, pozbierałem elegancko. Możemy przejść dalej? O, jest, o, tu można przejść, tu jest WC. Mamy łazienkę i tutaj mogę się wykąpać.
Ej, teraz musimy chyba...
Ej, patrz. <laughs> Ej, jest w ogóle godzina później, 19 jest, 19 jest, ale do wody, <laughs> Patrycja idzie.
Wow.
<laughs> Co to? Ej, my chodzimy po wodzie, co jest grane?
Siemanko, kompi, kompi.
Przecież my powinniśmy się kąpać, a chyba nie możemy.
A można na toaletę?
To też. <laughs> Ty jesteś w toalecie stopami, w ogóle jak ty używasz toalety?
Ej, słuchaj, mamy kolejne zadanie. Musimy zrobić nudle, czyli makaron.
Kolejna no. Czyli tutaj chodzi też o kolację. Kolację dla taty. Musimy pójść do kuchni i przyrządzić kolację dla taty. Ale tata sobie wygodzi... Ej, gdzie on jest? Ej, nie ma go! Gdzie on poszedł tata?
Tato!
<laughs> Tata, gdzie jesteś? O nie, tata jest jakiś dziwny. Idziemy dalej, widzowie, a wy możecie wejść na mój sklep.
Ej, to jest zablokowane.
Słuchajcie, na moim sklepie pojawiły się poduszki i będą nowe bluzy. Niedługo nowa kolekcja wleci na smajso.pl. Bluzy, koszulki i wiele więcej. Mam dużo rzeczy, naklejki, kubki. Możecie sobie wejść, zobaczyć. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem, jak coś zamówicie. A my bierzemy. Patrycja wzięła, patrzcie, wodę dla taty. Tata siedzi tutaj przy stole, on jest głodny, więc musimy go nakarmić, tatę, nie? Zaopiekujmy się tatą.
Będziemy robić mu żarcie.
Okej, robimy mu żarcie. Bierzemy wodę, proszę bardzo, tata, proszę bardzo.
Okej, dajmy, bo on potrzebuje.
Też możesz się napić, bo widzisz, po lewej stronie masz wskaźniki.
A właśnie, no możemy się napić, okej, elegancko. Ale tata potrzebuje coś do jedzenia.
Ja co to?
Weźmy, zobaczmy, co tutaj mamy. Okej, mamy jakieś rawl. Weźmy, masz tata, proszę bardzo, dla ciebie. O nie, ja muszę to przyrządzić. Aha, on takiego nie chce, no dobra.
A gdzie to jest? Skąd ty to wziąłeś?
Tutaj musimy przyrządzić, czekaj, uwaga, coś ładuje. Musimy przyrządzić dla niego jedzenie. Chyba to nie wiem, czy to są frytki, czy co to jest.
Aha, to jest taki makaron, wiesz?
<laughs> O, patrz, makaron przyrządziłem! <laughs> Mam, uwaga, masz tata, żryj. O, dałem mu, patrz je, elegancko cieszy się. <laughs> Nie wiem, czy to makaron, czy frytki, ale jedzce. No, elegancko Patrycja też przygotowała, daj mu, tacie, elegancko. Patrz, patrz, ma dwa. Ej, co jest?
A jeszcze jedne musimy zrobić.
Jeszcze jeden. Aha, bo dla mnie, dla nas też, będziemy mogli zjeść z nim.
Tak, bo my też musimy zjeść. No właśnie przecież.
Okej, to smażysz, no to smażysz wtedy elegancko, Patrycja smaży makaron.
To ja już robię i nam dam, bo widzę, że ja już jestem głodna.
Dobra, a my dla taty, okej, będzie kolacja, bo 19 właśnie, o 19 kolację mamy, więc musimy zjeść.
O, proszę.
Okej, mogę usiąść?
To siadamy?
Okej, siadamy, dobra, możemy zjeść elegancko, zjedliśmy razem wspólnie sobie śniadanko w kolację. <laughs> Mamy godzinę 20, ej, jest 20 godzina, godzina później.
O!
O, tutaj jest dla mnie? O, sobie zjadłem, okej, jakie dobre, dostałem staminę, życie, no, jak ja kliknąłem, to mam życie.
Zjadłeś sobie? Ja też już mam pełne, jestem najedzona.
Jestem najedzony elegancko i teraz musimy pójść do generatora, refill the generator.
To było tutaj chyba gdzieś.
Generator. To chyba tutaj było, okej, musimy tutaj coś zrobić. Co tutaj trzeba zrobić? Trzeba jakiś mieć gaz, chyba coś się popsuło?
Tutaj ten gaz chyba po prawej stronie.
A, ten gaz trzeba... A, trzeba tutaj wlać to, rozumiem, dobra. Czyli musimy to wlać do środka, bo to chyba jest ogrzewanie, mi się tak zdaje. Okej, teraz... Ej, 21, tata przyszedł.
Tak, właśnie, bo musi być ciepło.
Tata chce coś nam powiedzieć.
My już działamy, tato, naprawdę.
Ej, dobra, dobra, tata coś... Ej, chodź, Patrycja, tata coś chce powiedzieć. I wonder walk knocking outside.
Co?
Co, ktoś puka na zewnątrz? Kto puka na zewnątrz? Tata, wyjdź na zewnątrz to sprawdzić.
Musimy to sprawdzić.
21, ktoś puka do nas o 21, to jest mega dziwne. Musimy zacząć, okej. Czyli my mamy oglądać telewizję, a tata pójdzie sprawdzić, kto puka.
Możemy oglądać telewizję, jaką pójdzie sobie.
Bo tata powiedział, że ktoś puka do drzwi o 21. On to pójdzie sprawdzić, a my będziemy oglądać telewizor. Remember, proszę, pójdźcie spać o 10 godzinie. Tata powiedział, że mamy pamiętać, że jak telewizor wyłączamy o 22, czyli o 10 mamy iść spać.
Tak, jasne, na pewno pójdziemy. O, tata będzie zły, tata będzie zły.
Jak nie pójdziemy o 10 spać, to tata będzie bardzo zły. Okej, tata se poszedł, zobaczyć, kto tam pukał, a my idziemy oglądać telewizor. I o 10 musimy iść spać.
No to musimy iść.
A o 10, 9 jeszcze możemy się włączyć telewizor, chodź, Patrycja.
Ale musimy chyba, a bo mi się no nie wiem, takie No.
A tutaj, że mamy... Ja pójść sobie czekaj, go to bedroom. Aha, mamy zajrzeć do swoich pokoi.
No to idziemy do góry.
Dobra, ale spać jeszcze nie idziemy, bo 22 nie ma. O, dobra, tutaj nikogo nie ma. Idziemy do swoich pokoi. Chyba to twój pokój, albo to nasz pokój.
O, tutaj.
A, to nasz mamy wspólny. Dobra, okej. Czyli tutaj możemy... Patrycja, już się pojawiłaś?
Można iść.
Położyłaś?
Nie, no żartuję, tylko chciałam przetestować.
Dobra, a co mamy teraz zrobić?
Co to jest? Patrz na to.
Air condi... Co to za twarz? <gasps> Co to jest za twarz? Ej, dziwna sprawa.
Co to było?
O co tu chodzi z tą twarzą? Mogę jump scare zrobić. Ano, światło gasi się? Ej, to ty robisz? To ty robisz, ej, co ty robisz?
<laughs> <laughs> A tutaj co musimy ustawić sobie chyba nam jakość powietrza, wilgotność, temperatura, elegancko.
Można zapalać, ale jaka dziwna twarz w ogóle. Aha, tutaj musimy, okej. Idź wyłącz światła.
I teraz musimy wyłączyć światła.
Okej, musimy wyłączyć światła teraz, żeby pójść spać.
No to zacznijmy od dołu może, bo...
Da, no to wyłączymy, aha, od dołu zacznijmy, od dołu, no.
Tak, bo wtedy nie trafimy.
Musimy wyłączyć światła w domku.
Aha, tam jeszcze?
Czekaj, czekaj, ja tu zapalę.
No, masz rację.
Wyłącz Patrycja tam w kuchni, ja wyłączę w pokoju. Wszystkie światła włączamy i zaraz idziemy spać, bo będzie 22. Okej, Patrycja włączyła światło, ja teraz włączam kolejne.
Czekaj, żebym doszła.
Okej, dobra, włączam, chodź Patty, dobra, idziemy. I tutaj kolejne wyłączymy zaraz, chodź, chodź, jest mega ciemno, jak ciemno, idziemy spać.
Ciemno jak nie wiem, naprawdę.
Oj, tu, ej, tu mieliśmy zgaszone, czy co? No, zapalam, <laughs> się boję. Dobra, chodź. Wszędzie to, ej, czemu to jest zdjęcie psa?
I teraz jeszcze tu.
<laughs> Jaki pies, ej, ej, co ty robisz? Zapal to.
Ej, zgasiliśmy, ale nadal to ten.
Zapal to, ja zamykam drzwi, ja się boję. Ej, boję się, jak jest tak ciemno. Dobra, turn off all.
Ej, gdzieś musieliśmy nie...
Dobra, ej, czekaj, jeszcze jakieś jest zapalone gdzieś.
No. Ej.
Ej, gdzieś jeszcze jest zapalone, ale nie wiadomo gdzie.
Ej, co się stało? Ja mam jakąś kamerę.
Co się stało? <laughs> Zamykam drzwi, ale...
Kamerę, widzisz kamerę?
Co za kamera?
Idź do komputera i zobacz, kliknęłam coś.
Pokaż. Ej, w komputerze nie widzę nic. Tutaj jest?
Kim tata gada?
Pokaż mi, ja nic nie widzę.
No to sprawdź, check.
Ej, tata z kimś gada, widzę!
Co to było?
O, to gada z jakimś dziwnym kolesiem o 21 na zewnątrz.
Co to jest?
Co tam się dzieje? O, idziemy to sprawdzić.
Ej, ja nie wiedziałam. Jeju, jeju, szok.
A gdzie mamy zapalone światło gdzieś? A, w garażu jest zapalone światło.
Dobra, to musimy iść. O nie!
Musimy iść do garażu za światło.
A jest jakaś latarka gdzieś?
Nie mamy latarki. Musimy zgasić światło do garażu, bo o garażu ale jest mega ciemno. Jak jest ciemno mega!
Ja się cykam.
Jak jest ciemno.
A ja nie wiem, gdzie to było.
O nie, jak jest mega ciemno, nic nie widzę, halo.
A gdzie my jesteśmy?
O, zapaliłem! Dobra, jest, jest.
O, o, ale dobrze.
Ale jest mega ciemno, lol. Chodź, Patrycja, tutaj na dół. Okej, musimy zgasić światło w garażu.
Idę z tobą.
O Jezu, żeby tutaj nie było żadnego jumpscare'a. Okej, gdzie jest tu kolejne? Gdzie jest światełko? Tutaj. Okej, zgaszam. Raz zgasiłem.
A, dobra.
Dobra, i teraz szybko idziemy do góry.
Idziemy.
<laughs> Ja się troszeczkę boję.
Szybko, szybko, szybko.
Boję się, cykam, co tata będzie tam. Dobra, weźmy, zgaśmy. Uwaga, zgaśmy, dobra. Teraz tutaj gasimy. Idziemy do pokoju.
No, <laughs> okej.
O, chodź, chodź, Patty, zamkniemy się. Chodź, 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 szybko zamykamy drzwi. Dobra, i gasimy światło, idziemy spać. Idziemy spać, dobra, wszystko zamknięte.
Ej, no, zgasiliśmy wszystkie, nie?
Ej, zgasiliśmy wszystko, no o co chodzi? Halo? Ej, nic nie widzę, halo?
Ej, ale jeszcze może <laughs> ja też nic nie widzę.
No co jest, nic nie widzę, weź zapal światło, nic nie widzę! A! Zapal światło! O, dobra, zapaliłem.
Ej.
O co tu chodzi? No przecież tam...
Nie wiem.
Ej, przecież wszystkie światła zostały wyłączone, czekaj, sprawdzę jeszcze.
Chyba że na zewnątrz gdzieś jeszcze. A może...
A na zewnątrz może.
Ale jeszcze jest to pomieszczenie tu.
A, w łazience się pali! W łazience się pali światło. O, weź tam zamknij, no w łazience, widzisz?
Nie. Ej, nie pali się.
No pali się, widzę. Czekaj, idę.
A czekaj, bo ja nie <laughs> mogę trafić.
Nie możesz trafić? Czekaj, czekaj, bo ja widzę, że się pali. O, pali się, widzisz?
Aha, dobra, z tej strony.
No. Okej, zgaszę, dobra. Teraz wszystkie światła są zgaszone, idziemy do pokoju.
Dobra, już teraz już wiemy wszystko.
Okej, wszystkie, dobra. I teraz zgasimy, idziemy spać.
Yeah, mamy to.
Dobra, idziemy spać. Uwaga, turn on TV.
Teraz musimy...
Co?
Ej, mamy pójść odpalić.
Ej, mamy użyć właśnie to coś.
A to mamy użyć, dobra, używamy, uwaga. Ja też chcę użyć, czekaj, turn on TV.
Aha, dobra, to proszę, proszę.
Ale nie, czekaj, tutaj pisze, że mamy użyć TV. Czyli, o, co tu, dobra, ten koleś dalej tam stoi.
Nie, ja myślę, że o to chodzi chyba, bo mieliśmy być w pokoju. No spróbuj zobaczyć i te kamery, czy co.
Dobra, ej, bo chyba musimy zejść na dół, że mamy pójść. Dobra, chodź, chodź na schody.
Ale jak mamy pójść? Ja nie wiem.
Ale tu nic nie widzę. Dobra, zapaliłem. Chodź, chodź, Patty, musimy zejść na dół i wyłączyć telewizor. Turn on TV. Czy włączyć mamy go? Dobra, uwaga, włączam.
Nie wiem.
Włączyłem telewizor. Dobra, i teraz... Ej, o 10 mieliśmy iść spać, a nie teraz oglądać.
To jest wiadomość, że to FBI!
FBI was wiadomości, o co tu chodzi? Ej, tu coś chodzi, że ktoś...
To jest jakiś alert czerwony.
Jakiś agent, czy co? Ej, to jest dziwne, to jest bardzo dziwne, jakieś wiadomości są o takiej godzinie 22. Dobra, ja się boję, ja się boję. Nie wiem, o co tu chodzi. Ej, jakiś FBI, czyli oni są zainteresowani. Spread warning, przestrzegaj.
Ej, ktoś jest zamieszany w jakieś przestępstwo.
O nie, ktoś jest zamieszany w przestępstwo! O, dobra, zobacz, tutaj zamknięte drzwi są dalej te zamknięte.
Musimy wysłuchać tego. Okej.
Shutting down all TV station. Zamknęło się, dobra.
Ej, jest 23, my mieliśmy spać po 22.
Open the front door and check. Okej, mamy teraz otworzyć drzwi i sprawdzić, co się dzieje z naszym tatą. Szybko sprawdźmy to.
A gdzie jest tata?
Ej, gdzie jest ten przycisk do tego światła włączony? Gdzie jest włącznik? Szukaj włącznika. Ej, nic nie widzę. Gdzieś tutaj powinien być łącznik, ale nie wiem gdzie. Czekaj, może tu zapalę.
Czekaj, bo ja próbuję.
Gdzieś tu jest włącznik. Zapaliłem tutaj, dobra. Ale tu nic nie widać.
Ej, ja nie wiem, gdzie ja jestem. A chyba przy...
Ale tutaj nie ma. O, jest! Otworzyłem, otworzyłem. Get upstairs bedroom and check the TV. Szybko. Ej, otworzyłem drzwi, nic nie widać. Chodź, Patty, chodź, Patty, zamknięte drzwi są. Mamy iść zobaczyć na kamery szybko.
Ej, co się stało? Czemu ja zwolniłam?
Drzwi są zamknięte i musimy iść zobaczyć na kamery szybko. Szybko idziemy, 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 idziemy. Patrzę, on dalej stoi. Dalej stoi. Co się dzieje? Zniknął ten koleś! Ej, co się stoi? Ej, co się stoi? Z tatą coś dziwnego się stało! Szybko idź spać!
Go to sleep!
Idź spać, idź spać, idź spać, go sleep, śpi, spaj, Patrycja śpi!
Go to sleep!
Ej, z tatą coś się stało złego, on biegnie.
Ale mamy zapalone światła.
On idzie, on idzie, o, o. On idzie. Tata idzie o 11, go to sleep. Dobra, musimy spać. Patrz, przyszedł! On sprawdza checking, patrz.
Jaki wściekły, patrz, jaki on ma wyraz twarzy.
Jaki wkurzony tata jest, bardzo angry, zły. Patrz, patrz, co on zrobił, uciekł, dobra.
Dobra, trzasnął drzwiami.
Trzasnął drzwiami, ale mamy iść spać. Tata nas sprawdza.
Ej, jest północ!
Okej, przeżyliśmy tą noc. Jest północ, ale tata był mega zły, jak on nas zobaczył.
Yeah. Ej, jakiś tutorial dostałam.
Co się dzieje? Patrz, here are on gas. Okej, remaining usy, dobra, tu mamy sadzić elektryk i śpi, kiedy tata. Dobra, to jak nie będzie właśnie ciepła, czy tam tego prądu, to mamy iść gaz załadować. A na kamerach mamy iść zobaczyć, dobra, wszystko wiemy.
Dobra.
Okej, dobra.
Okej, mamy to.
Crouch is safe walking.
I za każdym razem, jak tata będzie szedł, musimy uciekać spać, więc informuj.
Dobra, okej, dobrze, to wszystko mamy, dobra. I mamy pić i jeść i te. Jest 24, północ. Dobra, musimy przeżyć po prostu noc. Teraz co mamy iść?
Wychodzimy?
Wychodzimy czy nie? No weź szybko, idź spać, idź spać! A, o, Co zrobił? Co to było?
Co on ci zrobił?
Jo, co mi zrobił?
Ej, ja śpię, ja zdążyłam.
Ej, złapał mnie!
<laughs>
Tata, co ty robisz? Jak się przestraszyłem. Tata mnie normalnie rozwalił.
Jak on czekał.
Rozwalił mnie tata, ale ty jeszcze... A ty jesteś.
No jestem.
Ty jesteś. Dobra, a możesz mnie wskrzesić jakoś?
No. Ale jak ja mam cię wskrzesić? Nie wiem.
O lol, Refill Degenerator teraz. Patrz, ja padłem, co mi zrobił? Widzisz mnie? Co mi zrobił? Ej, powietrze ci się kończy, oksygon.
No widzę, jak ty leżysz.
Ej, powietrze ci się kończy, musisz wyjść.
Ja muszę...
Wyjdź!
O nie, muszę wyjść!
Szybko, powietrze ci się kończy. Patrycja teraz gra za mnie.
Ale ja nie wiem gdzie, bo czekaj, bo ja nie mam dźwięku.
Ja niestety nie zdążyłem. Dobra, będę wszystko słyszał.
Ale gdzie ja mam teraz iść? Gdzie mam teraz iść?
Idź szybko, gaz, gaz, gaz musisz wypełnić tam.
O nie, to jest tata!
Dobra, on śpi, on śpi, szybko zrób gaz. Bierz ten gaz i ładuj gaz, szybko. Nie!
To było niemożliwe!
Padliśmy, tata nas rozwalił. Tata nas rozwalił, jaki był mega wściekły.
Jaki wściekły, no co za...
O nie, najgorzej. Patrz, on jeszcze sprawdza, widzisz? I tlenu nie mamy.
No.
Ale on zwariował, nasz ojciec zwariował dosłownie.
Ale zaraz on też padnie.
Ej, a teraz co teraz? On też rozwalił.
Ty leżysz, no nie wiem, co teraz...
Ej, a my leżymy i teraz co dalej się teraz stanie?
Nie wiem.
O nie, najgorzej, co teraz ze mną? Survivor the night. <laughs> Ale my przeżyliśmy. Ej, tylko teraz leżymy, o co tu chodzi?
Halo! Tato! Weź nam pomóż!
Ej, tata, my zostaliśmy rozwaleni przez tatę. Ej, dobra, ej, widzę, musimy zagrać tu więcej osób. Chcielibyście z nami zagrać? Napiszcie w komentarzu. To zagramy razem w tą gierkę z tatą. Ej, tu jest więcej łóżek. Napiszcie w komentarzu, kto by chciał to. Ej, wbijcie na moją grupę i zrobimy dokończenie, dobra? Z wami, widzowie, z wami pogram. Wbijajcie na moją grupę na Robloxie, link macie w opisie i widzimy się jutro.